Spytaliśmy Polaków, czego obawiają się właśnie teraz w okresie pandemii, czy bardziej o zdrowie, czy o swoje finanse. I okazało się, że jedna dziesiąta z nas bardziej boi się o to, że nie będzie miała za chwilę z czego żyć, niż o to, że się zarazi. Niemal połowa na równi o to, że dotkną ich problemy zdrowotne, obawia się, że nie będzie miała z czego żyć. Jedynie jedna trzecia mówi, że tylko martwi się zdrowiem, a jedna dziesiąta niefrasobliwych respondentów nie boi się niczego. Polacy już sygnalizują, że są zwalniani z pracy. siedem procent badanych w naszej ankiecie mówiło o tym. Około dwadzieścia procent o ograniczeniu obowiązków zawodowych, co przełożyło się na spadek wynagrodzenia. I nie są to opowieści bezpodstawne, bo po drugiej stronie przedsiębiorcy pytani o to, jak reagują właśnie na to, co się dzieje do, teraz w gospodarce, odpowiadają, że właśnie na pewno w tym roku, jeśli nie w tej chwili, to za chwilę będą ograniczać wynagrodzenia, na pewno nie będą wypłacać pensji. Około czterdzieści procent badanych przedsiębiorców sugeruje już, że może nawet nie wypłacać wynagrodzeń, bo po prostu nie będzie ich stać na to, żeby przelać pracownikom pensję na konto. I też czterdzieści procent mówi, że bierze poważnie pod uwagę zwolnienia, no a część już właśnie w ogóle dokonała takich zwolnień. Spytaliśmy, jak długo jesteś w stanie wytrwać w takich warunkach ze swoim budżetem domowym. Okazało się, że jedna szósta z nas jedynie ma pieniądze na jedynie dwa miesiące, maksymalnie, z czego część jeszcze w te, w tej grupie tylko na miesiąc. Te osoby to głównie pracownicy na umowach cywilnoprawnych, w większości zatrudnieni w niepełnym wymiarze godzin oraz, jak wskazują badania, osoby prowadzące działalność gospodarczą. To w tych dwóch grupach te problemy są wielokrotnie spotęgowane. To, co odczuwają inni na etacie w wielu przedsiębiorstwach, nie jest porównywalne z tym lękiem, jaki dotknął właśnie ludzi na umowach cywilnoprawnych i prowadzących działalność gospodarczą, ten small business.